Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Dzisiaj Cię zapraszam, w sumie nie pamiętam do czego, prawdopodobnie nowy slice albo poprawka testu wykonywania. Zobaczymy. Więc kolejne 5 minut i jedziemy z koksem. Jednak dzisiaj jeszcze poprawię może testy i w zasadzie będziemy mogli zakończyć tego slice'a. Więc do dzieła. Najpierw warto byłoby zobaczyć, jak wyglądają katalogi z dźwiękiem. Otóż z tego, co widzę, to ja tutaj chyba na sztywno wkopiowałem, więc warto byłoby taki sound przenieść do testu, tak, jako dane testowe i może w jakiś sposób dorzucić do projektu. Ok, udało się. I teraz to powinno się, tak, powinno się kopiować, jeśli jest nowszy. Action content. Zobaczymy. Tak powinno działać. Że w momencie, kiedy ja robię builda, to to mi się przekopiowuje i teraz skasuję sobie projekt i zobaczymy. Powinno wszystko. Tak. Plik został przekopiowany. 11-megowy. Ja tutaj wkleję jakiś inny może. Bo to 11 mega to trochę dużo. W sandboxie podejrzewam, że też znajduje się taki projekt. O, i nawet tu są dwa pliczki. Trochę mniejsze. Wrzucimy je do testu. Najlepiej byłoby całkowicie małe pliki wziąć pod uwagę, bardzo krótkie mp3. Ale takowych nie mam. Tak, czyli to nadpiszemy. Może gdzieś przy okazji poszukam innych plików, tak żeby wykorzystać. Add existing file, czyli dwójkę. I to też będzie się kopiowało.
Jeśli nowszy. Więc teraz mógłbym w tych testach wykorzystać po prostu inny plik, czyli to zmodyfikować, zrobić tu dwójeczkę. I być może problem zostanie rozwiązany. Choć teraz w sumie nie pamiętam, czy to był ten test, czy inny. Uruchomię i zobaczę. Odwołanie do obiektu nie zostało wystąpienie obiektu. Ciekawe. Jeszcze raz. Builda nie zrobiłem. Być może w katalogu nie ma tych mp3. W binie teraz są. Zobaczę, czy to był problem, czy nie. Nie, nadal jest błąd testu. State change. Stopped work. Odwołanie do obiektu nie zostało ustawione na wystąpienie obiektu. Ciekawe, ciekawe. To tak jakby ten event nie dochodził? Czy to nie jest problem przypadkiem z tym, co <laughs> poprawiałem ostatnio? <clears throat> Więc może troszkę większe opóźnienie trzeba zastosować. Jest szansa, że to zależy też od wielkości pliku, więc że coś tam się opóźniło w uruchomieniu. No i dobra, i teraz zobaczę, czy wszystkie testy mi tutaj pójdą. Bo taki był problem ostatnio. Zmiana stanu. Nie, nadal jest problem. Odwołanie do obiektu. To jest ten sam problem. Spróbuję jeszcze wydłużyć. Ale to faktycznie bardzo dziwne. Nie, nadal jest problem.
Odwołanie do obiektu nie zostało ustawione na wystąpienie obiektu. On po prostu czeka na to zdarzenie, a to zdarzenie nie dochodzi. Czas mi się skończył. Stawię 2 sekundy opóźnienia, ale nie podoba mi się to. Czyli jednak będzie trzeba coś tutaj innego zastosować. Bardzo dziwne. No nic, trzeba będzie rozkminić inne podejście. Ale to nie... A już myślałem, że będzie wszystko dobrze, a tu nagle testy się krzaczą, wywalają. Nie wiem do końca dlaczego. Pewnie problem z tym opóźnieniem czasowym to jest jedno i z tymi plikami też być może to był problem. Pliki w jakiś sposób ogarnąłem, ale jeśli chodzi o opóźnienie czasowe, to nie. No cóż, będzie kolejna zagwozdka. Na dzisiaj to już tyle i mam nadzieję, że nie zmarnowałem twojego czasu i ciekawych rzeczy się też dowiedziałeś, pomimo bardzo chyba nieefektywnego odcinka. Dzięki i do usłyszenia oczywiście jutro w kolejnej części vloga. Cześć!